Właściciel marki Lotto przeznacza na finansowanie sportu siedemdziesiąt procent wpływów do budżetu. To jest w latach dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym przekazaliśmy na wsparcie sportu miliard trzysta trzydzieści milionów. Jesteśmy, myślę, jednym z największych podmiotów, który wspiera sport. Z naszych pieniędzy, z tych pieniędzy, które trafiają do budżetu, buduje się stadiony, buduje się centra. Z tych pieniędzy również wspiera się dyscypliny różnego rodzaju. Dyscypliny są najrozmaitsze, ponieważ no, oczywiście ostatnim naszym partnerem, takim, który głośno obił się w mediach, jest to, że jesteśmy partnerem Ekstraklasy, ale to nie jest partner od dziś. My współpracowaliśmy z Ekstraklasą wcześniej. Od kilku lat wspieramy wioślarki, wspieramy kajaki, wspieramy tenis stołowy, badminton i, i wiele innych dyscyplin, więc to nie jest tak, że my się w jakiś sposób pozycjonujemy na jedną dyscyplinę. My po prostu wspieramy sport w, duż, w dużo szerszym zakresie.